Witam, dzień dobry, godzina szósta rano, startujemy na Warszawę. Z tyłu w tle Fiacik wyrychtowany. My też już ostatnie rzeczy zabieramy. Plan jest taki, żeby najpierw zaliczyć Warszawę, później jedziemy na Katowice i z powrotem do domu. Także myślę, że e, jakieś osiemset dziewięćset kilometrów zrobimy dzisiaj.
Troszkę tu mamy rozbieżność między tym, co pokazuje termometr, ale cóż, trzeba się do tego przyzwyczaić. Mamy jeszcze jakieś dwie godziny do celu, mam nadzieję, że zdążymy, bo e, dwie czterdzieści mamy czasu ogólnie do dziesiątej. A myślę, że będzie dobrze. Jak nas nic nie spotka, jakieś korki, to będziemy na czas. Szanowni Państwo, e, wjeżdżamy do Warszawy. E, Fiat mój najprawdopodobniej, no, je-, jestem prawie pewny na, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że ostatni raz był tutaj trzydzieści osiem lat temu, e, kiedy został wyprodukowany. Przed nami widzimy już, e, jednego Fiacika, tam wcześniej jeszcze jedzie Polonez, także, e, już nie jesteśmy sami na trasie. E, według nawigacji mamy jeszcze dwadzieścia pięć minut do, do celu. E, na razie wszystko gładko, ładnie, pięknie. Mam nadzieję, że się nie spóźnimy. Jest godzina ósma pięćdziesiąt osiem. Nie, no to mamy zapas jeszcze, chyba że nas jakieś korki zastaną. Dobra, do zobaczenia już na miejscu. Pierwszy raz od trzydziestu ośmiu lat mój Fiacik wrócił do macierzy. F S O Warszawa. siedemdziesiąta rocznica rozpoczęcia produkcji. W zeszłym roku ponoć jeszcze logo było.
Fiat osiemset pięćdziesiąt Spider, tak? To jest to?
Spiderek.
Ja byłem na Natomiast Robert, jak wiecie Państwo, ma korzę na punkcie tego koloru, się nazywa Biały Luneta. Światło są Będziecie Państwo chcieli jeżdżący, ładny samochód. Zapraszam serdecznie do samochodu ze Starcie, dlatego że tutaj zobaczymy największy. Normalnie pan depcze syreną, nie? Więc ja tym Spiderem, jak pan widzi, codziennie. Normalnie depczę.
Znaczy no do pracy nie jeżdżę, tylko
Dwa, a ja do roboty tym jeżdżę dwadzieścia lat już. Dlaczego? Dlatego, że to wszystko można. Samochód, który co roku był tańszy. A właściwie co kwartał był tańszy. Pierwszy samochód, który... Jak?
Można było wybrać lakier, tak?
Nie, można było wybrać wszystkie kolory, ale w pewnym momencie rzeczywiście było tak krótko, że czarny sechł najszybciej.
Wiesz, powiem ci, że zaraz zamarzną.
O, szeroka stal piękna.
Polonez na murzyńskich kołach.
<laughs> Na Murzyńskich? Czemu na Murzyńskich?
No bo tak się mówi ogólnie.
Że tak dużo kratek ma?
Nie, chodzi o wielkość takich świecące koła i wielkie.
No tu też jest.
No te troszkę już mniejsze są. Proszę Państwa, sytuacja niecodzienna. Proszę spojrzeć na licznik. pięćdziesiąt kilometrów, czterdzieści dziewięć w sumie kilometrów brakuje nam do pierwszych stu tysięcy, jakie pokona Fiat. szóstego listopada dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Wracamy z, ze zlotu pod F S O Warszawa na Żeraniu. No i dodatkowo jeszcze taka sytuacja. Te pięćdziesiąt kilometrów wiadomo nie będę kręcił, bo to zbyt długo, ale postaram się moment uchwycić, jak licznik nam wskoczy. No i będziemy mieli same zera przez chwilę. Kochani, pierwsze sto tysięcy kilometrów już prawie za nami, z czego połowę, więcej w sumie niż połowę tego dystansu pokonałem ja tym autem. Zakupiony był z przebiegiem czterdziestu pięciu bodajże tysięcy. No i możemy się przekonać o tym już niebawem, już za chwilę. Jak widzieliście, mamy to. Także fabrycznie nowy Fiat z silnikiem jeden pięć, przebieg zerowy do kupienia od jutra. A oczywiście żarcik taki. No to dobra, to zaczynamy nawijać kilometry od nowa.
Dzisiaj niedziela, siódmego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i kończymy naszą wyprawę dwudniową. Wczoraj rano wyruszyliśmy na Warszawę, żeby móc wziąć udział w siedemdziesiątej rocznicy rozpoczęcia produkcji w fabryce F S O. Stamtąd udaliśmy się do Katowic, a dzisiaj wracamy. Jesteśmy w zasadzie już na miejscu, kilka kilometrów do domu. Dystans pokonany to przeszło osiemset kilometrów. Nie wiem co do grosza, ale myślę, że jakieś y, osiemset pięćdziesiąt będzie w sumie. osiemset pięćdziesiąt. Y, co jeszcze chciałem powiedzieć, dodać? No, jeśli chodzi o spalanie, y, dwa tankowania. Dwa tankowania, zaraz Wam pokażę od drugiego tankowania ile zostało. Nie ma tutaj już nigdzie C P N-u po drodze, żeby to wlać na świeżo i zobaczyć, ile spalił. Ale mamy tak. Mamy y, czterysta dwadzieścia, czterysta dwadzieścia cztery kilometry przejechane od ostatniego tankowania.
Nie widać chyba to.
E, Ilość paliwa w baku to jest gdzieś tyle. Rezerwa jeszcze nam się nie zaświeca, więc śmiało mogę powiedzieć, że zostało jeszcze kilkanaście litrów w baku. Może uda mi się go zatankować jutro albo pojutrze, to jakoś byśmy to wyliczyli tak bardziej konkretnie, ale myślę, że w granicach siedmiu litrów, może nawet nie.
Przy tych prędkościach?
No właśnie tutaj mi żona podpowiada, że przy tych prędkościach to i tak bardzo niedużo. No takie średnie prędkości były utrzymywane ponad sto kilometrów na godzinę tam na drogach szybkiego ruchu. Dzisiaj troszkę miał lżej, bo tutaj jechaliśmy po lokalnych takich drogach, więc no tak starałem się jechać z przepisami, więc dzisiaj żeśmy zaoszczędzili, ale ogólnie nie jest najgorzej, także jakieś tam mity, że to nie da się Fiatem jeździć na co dzień, bo to spala piętnaście, dwanaście, trzynaście litrów benzyny, to jest totalna bzdura, przynajmniej w tym przypadku. Jeśli mamy wszystko dobrze uwyregulowane, silnik w dobrej kondycji, to, to i auto nam będzie, nie, nie będzie nam palić nie wiadomo ile. No co? E, przybyło, tak jak mówiłem, przeszło osiemset kilometrów. Wszystko się odbyło bez najmniejszego problemu, bez, bez najmniejszej awarii. E, jesteśmy prawie w domu.
W zasadzie to wszystko z mojej strony. Na razie, cześć.
Witam kochani. Dzisiaj mam sprawę do załatwienia. Oczywiście jadę dużym Fiatem. Może oczywiście, może nie oczywiście, nie. Wolałbym może nie jeździć, ale nie bardzo, nie bardzo mi się w sumie chce iść po inny, drugi samochód do garażu. Eee, co to ja chciałem wam powiedzieć? Aha, przy okazji, że mam wyjazd, mm, zatankujemy go do pełna i jakoś tam policzymy, ile nam wyszło spalanie na ostatniej wyprawie na Warszawę. Dobra, odpalamy. Procedura startowa. A. No dobra, działa. Yy, wskazówka się, mam nadzieję, troszkę podniesie. Rezerwa jeszcze nie świeci. No, na dobrą sprawę powinna się podnieść. Dobra, zatankujemy, zobaczymy, ile wyszło. Dokumentujemy. czterysta sześćdziesiąt cztery kilometry. No i w baku coś tam jeszcze jest. Wskazówka się podnosi, rezerwa się nie świeci. No dobra, lejemy do pełna, zobaczymy, ile wyszło. Dobra, pistolet nam odbija. Dobra. Więcej się nie zmieści. trzydzieści pięć litrów.